Kochani, wczoraj nie miałam jak wam o tym powiedzieć, ale byłam w przedszkolu i dostałam piękny stroik. Uświadomiłam sobie, patrząc na te dzieci, że to w nich jest najwięcej Bożej radości i Bożej pewności, że naprawdę przychodzi Zbawiciel, bo one wszystko biorą tak, jak czują. One biorą sercem, a większość z nas bierze rozumem. I kochani, ponieważ jest to ostatni filmik przed Wigilią, życzę wam, aby te święta były dla was naprawdę wyjątkowym czasem. Aby były początkiem czegoś nowego, bo jak pokazuje Elżbieta dzisiaj na kartach Ewangelii, nowe wcale nie musi być złe. Nowe może być początkiem zupełnie nowej tradycji. A zauważmy, że Elżbieta właśnie odeszła od wymogu, żeby syn nazywał się tak samo jak ojciec. Dlatego Jan jest Janem, a nie Zachariaszem. Kochani moi, życzę wam, aby te święta były dla was pretekstem do spotkania z najbliższymi, ale nie do spotkania, które będzie trwać pięć minut i się skończy. Nie. Chciałabym, abyśmy w te święta w końcu mieli czas, żeby ze sobą porozmawiać, pocieszyć się swoją obecnością, bo mam wrażenie, że nie umiemy się w niej cieszyć, otoczeni urządzeniami elektronicznymi, komórkami, tabletami i tak dalej. I do tego jeszcze pracując dwanaście godzin dziennie prawie. No i życzę wam przede wszystkim błogosławieństwa Bożego. Niech te święta będą takie, jakie sobie wymarzycie. Bez względu na to, czy wierzycie w Boga, czy nie.
Ale mimo wszystko to jest prośba do tych, którzy wierzą. Zaproście Go do swoich serc. Zaproście Go do swoich serc i stańcie się chrześcijanami nie tylko z nazwy, ale i z serca. Tak jak te dzieci z wczorajszej mojej wizyty w przedszkolu, które śpiewały kolędy całym swoim sercem, całym swoim ciałem, cia- całą swoją duszą. Tak naprawdę, patrząc na nie, dochodziłam do wniosku, że to one znają potęgę prawdziwej modlitwy. To one znają potęgę prawdziwej radości. I że tak naprawdę to nam, ludziom dorosłym, strasznie do nich daleko. Więc życzę wam i sobie również, bądźmy jak dzieci, bądźmy jak te przedszkolaki. Amen. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.